Finlandia to cichy i spokojny kraj, gdzie waląca się chata nad jeziorem i nagrzana sauna są wszystkim, czego potrzeba do szczęścia jego mieszkańcom. Jej obszar w większości pokrywają rozległe lasy i jeziora, które tylko z rzadka ustępują miejsca nielicznym oraz rozproszonym miasteczkom. Wyjątkiem od tej reguły jest gwarna, lecz ciągle kameralna stolica Helsinki. Miesiące, kiedy nastają białe noce, zamieniają nadmorskie regiony w prawdziwy raj dla żeglarzy i miłośników wędkarstwa. Kiedy przychodzą długie i zimne noce, a potrafią być bardzo, bardzo długie, nie pozostaje nic innego jak usiąść w fotelu, sącząc coś rozgrzewającego.
Nóigín naofa, fallaing Muire do ló, Seo féile na saoithe, na mbocht is na mbrón. Seo aoibhneas ár gcroíthe, seo síocháin go deo. Cloigíní binne san oíche do chliú, Céiríní aoibhne na nOllamh do roinnt. Ceol do chruit shaibhir ag aingeal
Jesteśmy w krainie tysiąca jezior i w krainie reniferów. Stado reniferów właśnie się pokazało. Jeziora dopiero przed nami. Na granicy miejscowości Inari znajduje się Muzeum Sida. Celem tego muzeum jest ukazanie życia rodowitych mieszkańców tych terenów, Samów. Dotyczy to nie tylko terenów Finlandii, ale także północnej Norwegii, Szwecji i Rosji. W muzeum znajduje się dokumentacja życia duchowego i materialnego, liczne zbiory rękodzieł, ilustracje tradycji i zwyczajów, m.in. sposoby wykorzystania ziół oraz hodowla reniferów. Muzeum ma na celu ukazanie żywej kultury Samów, a także wzmocnienie tożsamości kulturowej Lapończyków. Obecnie składa się ze skansenu i stałej wystawy. Interesująca ścieżka natury ukazuje roczny cykl życia mieszkańców Laponii. Na terenie skansenu odkryto ślady człowieka sprzed 6000 lat.
Do chlín, Céiríní aoibhne na nOllamh do roinnt. Ceol do chruit shaibhir ag aingeal do Seinnt i mainséar don Rí an leanbh dán. Seo féile an Rí bhig, seo féile ag buan. Guím Nollaig gheal aoibhinn gach sí agus
Zatrzymujemy się na parkingu, aby skosztować potrawy z renifera. Ziemniaki puree z gulaszem z mięsa renifera plus kromka chleba smakują tak sobie.
Aoibhne na Nollag.
Mijamy wioskę Świętego Mikołaja i tym samym przekraczamy na południe koło podbiegunowe. Powrócimy tutaj jutro.
Ceol do chuid tíre ag aingeal dá seinnt.
Wyjeżdżamy z hotelu i jedziemy z powrotem na koło podbiegunowe, gdzie znajduje się wioska Świętego Mikołaja.
Dashing through the
Zastajemy drzwi zamknięte. Mikołaj jest punktualny, a że godziny urzędowania rozpoczynają się o godzinie 9, punktualnie zostajemy wpuszczeni do środka właśnie o tej godzinie.
It is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a
Po spotkaniu z Mikołajem i zrobieniem sobie pamiątkowego zdjęcia na mikołajowej poczcie podajemy adres wnuka, aby święty wysłał list na odpowiedni adres. Elfy inkasują opłatę i możemy teraz zrobić zakupy w mikołajowym sklepie.
Bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Opuszczamy na dobre krąg polarny i jedziemy do Arktikum, jednego z najlepszych muzeów w Finlandii. Znajduje się ono w Rovaniemi, na brzegu rzeki Ounasjoki. Poświęcone jest nie tylko Laponii, ale całej Arktyce. Na świetnych ekspozycjach, w tym także multimedialnych, ukazano arktyczną florę i faunę oraz kulturę Samów i innych ludów zamieszkujących podbiegunowe obszary Europy, Azji i Ameryki Północnej.
Na nOlad á roinnt. Ceol do chuid tíre ag aingil dá seinnt i mainséar don Rí an aingeal donn. Seo féile an Rígh, seo féile ag buan.
Oulu to miasto położone w północnej części Finlandii nad rzeką Oulujoki, która wpada do Zatoki Botnickiej na Morzu Bałtyckim. Jest to jeden z najważniejszych ośrodków gospodarczych, edukacyjnych i kulturowych w regionie północno-zachodniej Finlandii. Jest znane z przemysłu technologicznego i informatycznego, stąd nazywane jest często stolicą technologii Finlandii. W mieście znajduje się wiele firm działających w branży technologicznej, w tym startupów oraz uniwersytety i instytuty badawcze, co przyczynia się do jego dynamicznego rozwoju. Po blisko 600 kilometrach jazdy dojeżdżamy do Jyväskylä, gdzie będziemy nocować. Jyväskylä słynie jako miasto Alvara Aalto, w którym powstało najwięcej dzieł zaprojektowanych przez wybitnego architekta. Mieszkańcy są również dumni ze swoich sportowców, pochodzą stąd m.in. kierowca rajdowy Tommi Mäkinen oraz genialny skoczek narciarski Matti Nykänen. W tle muzyka Sibeliusa, a my jedziemy do stolicy Finlandii, do Helsinek. Po drodze zatrzymujemy się w Lahti przy skoczniach narciarskich. Lahti to miasto w Finlandii, które słynie z bogatej tradycji narciarskiej i posiada imponującą infrastrukturę skoków narciarskich. Skocznie narciarskie w Lahti są znane na całym świecie z organizacji zawodów o międzynarodowym znaczeniu, w tym Pucharu Świata oraz Mistrzostw Świata.
Siri Rantanen to fińska biegaczka narciarska, trzykrotna medalistka olimpijska oraz pięciokrotna medalistka Mistrzostw Świata.
A my sobie pójdziemy teraz po centrum.
Helsinki, nazywane przez Finów córką Bałtyku, to położona najdalej na północ stolica w kontynentalnej części Europy. Miasto z trzech stron otacza woda, a jego granice obejmują 315 wysp. Helsinki są nie tylko centrum politycznym, ale i ośrodkiem gospodarczym, kulturalnym i rozrywkowym.
Jesteśmy w centrum.
Tutaj mieszczą się siedziby najważniejszych instytucji i firm, działają najlepsze wydawnictwa, teatry, restauracje i kluby. Po krótkim spacerze nabrzeżem wzdłuż targu miejskiego, gdzie można było kupić świeże owoce lub zjeść serwowane tam posiłki, wracamy na Plac Senacki, gdzie czeka na nas autobus z lokalnym przewodnikiem, panią, która opowie nam o historii i współczesności Helsinek. Zabawa na placu trwa w najlepsze. My wsiadamy do autobusu i ruszamy na objazd miasta. Sobór Uspieński w Helsinkach to jedna z najważniejszych i najbardziej charakterystycznych budowli w stolicy Finlandii. Jest to prawosławna katedra, której budowa zakończyła się w roku 1868, gdy Finlandia była częścią Imperium Rosyjskiego. Sobór Uspieński wyróżnia się swoją imponującą architekturą w stylu bizantyjsko-rosyjskim. Jego charakterystyczne czerwone mury i złote kopuły są jednymi z najbardziej rozpoznawalnych elementów krajobrazu Helsinek. Wewnątrz soboru znajdują się piękne ikony, mozaiki i freski, które stanowią ważny element rosyjskiego prawosławia. Jest największą świątynią prawosławną na zachodzie. Po uzyskaniu niepodległości przez Finlandię w 1917 roku sobór nadal pozostaje aktywnym miejscem kultu prawosławnego.
Olimpijski. Nazwę swoją zawdzięcza wyspy. Nasza polska ambasada też spędzać wolny czas na świeżym powietrzu, nie tylko w lecie, również w zimie cały czas rozmawiać. Jak się zaprosi gości i przy stole skończy się temat.
Kościół ten to jedno z najbardziej charakterystycznych miejsc kultu w stolicy Finlandii. Został zaprojektowany przez architektów Timo i Tuomo Suomalainen i ukończony w 1969 roku. To, co wyróżnia go spośród innych, to fakt, że został w dużej mierze wykuty w skale naturalnego wzgórza. Budowa została zainicjowana w latach 30. XX wieku, ale wstrzymana przez II wojnę światową, a ostatecznie wznowiona i ukończona w latach 60. Jest wykorzystywany zarówno jako kościół luterański, gdzie odbywają się regularne nabożeństwa, oraz jako miejsce koncertów ze względu na doskonałą akustykę.
Właśnie Opera Narodowa. Scena, większe na 500 metrów kwadratowych również sportu. Oczywiście można też bardzo dużo muzyki usłyszeć na stadionie, a więc
Na placu przed stadionem stoi niepozorny pomnik Paavo Nurmiego, legendarnego lekkoatlety nazywanego latającym Finem, który na trzech olimpiadach zdobył 9 złotych i 3 srebrne medale. Kilka przecznic na zachód od stadionu jest położony uroczy park Sibeliusa. Co chwilę przemieszczają go turyści pielgrzymujący do pomnika Passio Musicae, wzniesionego ku czci wybitnego fińskiego kompozytora. Dzieło, przypominające ogromne abstrakcyjne organy, odsłonięto w 1967 roku w 10. rocznicę śmierci Sibeliusa. Tutaj również króluje duch wielkiego fińskiego kompozytora. Wyjeżdżamy z Helsinek i jedziemy do Turku, aby o godzinie 20 zaokrętować się na jeden z największych na świecie promów pasażerskich. Przed nami noc z atrakcjami na promie, jutro Sztokholm.
Się rozruszać, nie?
O 6 rano przypływamy do stolicy Szwecji. Sztokholm, miasto położone na 12 wyspach, jest jedną z najpiękniejszych stolic świata. Założono je w miejscu, gdzie słodka woda jeziora Melar miesza się ze słonymi wodami Bałtyku. 1/3 szwedzkiej stolicy zajmują parki, lasy i łąki. 1/3 to woda, a resztę zajmuje zabudowa miejska. Po wyjściu z promu z sympatycznym panem przewodnikiem jedziemy na sztokholmską starówkę.
Przed Pałacem Królewskim wysiadamy z autobusu i idziemy na krótki spacer po Starym Mieście.
Proszę Państwa, my już jesteśmy na sztokholmskiej Starówce, która jest z XIII wieku, natomiast większość budynków, które Państwo tutaj zobaczycie, jest z XV, XVI, XVII, XVIII, a nawet... I to jest, proszę Państwa, najszersza ulica na Starym Mieście, bo koncepcja była taka, że na tej ulicy mogły się bez problemu mijać dwa wozy. W innych ulicach, zobaczycie Państwo, jest to niemożliwe, żeby się minęły wozy konne. I tymi wozami transportowano towary z nadbrzeża portowego. Jak się ci z Państwa, którzy stoją, mogą się wychylić i zobaczyć, że widać wodę, bo tu jest już Morze Bałtyckie. I ta wyspa jest bardzo ciekawa, dlatego że ona w naturalny sposób broni dostępu do, że tak powiem, centralnej części Szwecji, bo za nami jest już jezioro Mälaren, drugie co do wielkości, jako lusterko plotkarki. Mianowicie w średniowieczu nie było telewizji, więc trudno było znaleźć tego typu rozrywki. Natomiast z rozrywką oczywiście były plotki. Ale jak to zrobić, żeby wiedzieć wszystko, ale żeby nie być widocznym? W związku z tym robi się to przy pomocy takiego lusterka. Przed najwęższą uliczką na Starym Mieście, która nazywa się Mårten Trotsigs Gränd. I tutaj ma 96 cm, a gdzieś u góry, w tym najwęższym punkcie ma 90 cm.
Idziemy w kierunku rynku. Rynek w Sztokholmie to centralny punkt sztokholmskiej dzielnicy Gamla Stan, czyli Stare Miasto. We wczesnym średniowieczu znajdowało się na nim targowisko i studnia oraz odbywały się na nim zebrania rajców miejskich i wiece mieszkańców. Na placu znajduje się XVIII-wieczny budynek będący siedzibą Akademii Szwedzkiej, która co roku ogłasza nazwiska laureatów Nagrody Nobla. W budynku znajduje się również Sztokholmska Giełda Papierów Wartościowych, a na parterze Muzeum i Biblioteka Nobla. W listopadzie 1520 roku na rynku miało miejsce krwawa łaźnia sztokholmska, podczas której zginęło z rozkazu króla Danii Christiana II, zwanego Dobrym, kilkudziesięciu przedstawicieli szlachty szwedzkiej i duchowieństwa. Zbliżamy się do ratusza miejskiego.
Ratusz w Sztokholmie, zbudowany w 1923 roku, uznawany jest za jeden z symboli stolicy Szwecji. Architektem ratusza jest Erasmus Estberg, zainspirowany weneckim pałacem Dodżów. Wnętrza ozdobione są przez wielu szwedzkich artystów. Jesteśmy w sali błękitnej. W rzeczywistości nie jest ona tego koloru, ale nazwa ta nawiązuje do pierwotnego projektu Estberga. Ozdobiona jest krużgankami. To tutaj właśnie od roku 1934 szwedzka rodzina królewska urządza co roku uroczyste przyjęcia z okazji rozdania nagród Nobla.
Młodego stosunkowo artystę, który miał 28 lat, jak została ona ukończona. Nazywał się Einar Fouchet. Mozaika została wykonana w warsztacie w Berlinie, zaprojektowana przez niego, tam wykonana i tutaj doklejona.
Sala Złota znajduje się nad Salą Błękitną i jest powszechnie uznawana za najpiękniejsze pomieszczenie ratusza. Ściany sali zdobią przepiękne mozaiki wykonane z blisko 19 milionów pozłacanych płytek. Poszczególne mozaiki nawiązują do najważniejszych wydarzeń w historii Szwecji. Po zwiedzeniu ratusza jedziemy do Muzeum Waza. Muzeum Waza w Sztokholmie jest jednym z najbardziej fascynujących muzeów na świecie. Historia statku Waza sięga XVII wieku. Statek ten został zbudowany na zamówienie króla Szwecji Gustawa II Adolfa jako potężny okręt wojenny, którym miał wzmocnić pozycję Szwecji na morzu. Jednakże mimo swojej potęgi Waza miał bardzo krótką karierę.
Statek został zwodowany w 1628 roku, ale niestety zatonął już po kilku minutach swojego dziewiczego rejsu. Przyczyną katastrofy było niestabilne ułożenie ładunku, co sprawiło, że statek przechylił się i zatonął w porcie Sztokholmu. Pomimo tragicznych okoliczności zatonięcia, unikalne warunki w wodzie Morza Bałtyckiego sprawiły, że statek zachował się do naszych czasów w stosunkowo dobrym stanie. W 1961 roku statek został podniesiony z dna morza i poddany długotrwałym procesom konserwacji. Po wielu latach prac restauracyjnych w 1990 otwarto muzeum, które zostało zbudowane wokół statku. Dzięki temu muzeum odwiedzający mogą teraz podziwiać nie tylko sam statek, ale także wiele artefaktów związanych z życiem na morzu w XVII wieku oraz poznać historię budowy i zatonięcia Wazy. Wracamy w okolice Pałacu Królewskiego. Mamy czas wolny, wykorzystamy go do spaceru wokół rezydencji królewskiej. Pałac Królewski to jeden z najważniejszych zabytków Szwecji oraz oficjalna rezydencja królewska miłościwie panującego króla Szwecji Karola XVI Gustawa. Znajduje się na Starym Mieście, jest jednym z największych pałaców w Europie. Budowę pałacu rozpoczęto w XVII wieku, a kontynuowano przez wiele lat, co sprawia, że posiada on różnorodne style architektoniczne od baroku po rokoko. Pałac pełni ważne funkcje ceremonialne i reprezentacyjne. To tutaj odbywają się uroczystości państwowe, oficjalne przyjęcia oraz spotkania dyplomatyczne. Ponadto pałac jest także otwarty dla zwiedzających, którzy mogą zobaczyć bogato zdobione wnętrza oraz liczne zabytki, takie jak kolekcje sztuki, meble, porcelanę i inne przedmioty związane z historią królewską Szwecji.
Po godzinnym spacerze wokół Pałacu Królewskiego wracamy do autobusu. Przed nami ostatni długi przejazd przez Skandynawię. Jedziemy do Oslo na ostatni nocleg. Jutro wylatujemy do Katowic.